W tej prezentacji powiem, jak wykonać podstawowe ustawienia programu i sprawdzenia parametrów przed przystąpieniem do wystawiania dokumentów. Jestem w obszarze kontrahentów. Do tej pory wpisaliśmy dwóch kontrahentów. Jeden jest przewoźnikiem, drugi jest zleceniodawcą. Firma KGHM jest zleceniodawcą, firma ABC jest przewoźnikiem. Zanim przejdziemy do wystawiania dokumentów, wykonamy kilka sprawdzeń. Tutaj podczas wpisywania kontrahentów ustaliliśmy, że walutą frachtu, walutą, w którą będziemy ustalać fracht, jest euro, co oznacza, że będą nam potrzebne pewne parametry przeliczenia frachtu z euro na złotówki. Żeby sprawdzić, w jaki sposób program teraz to będzie robił, czyli jakie są ustawienia fabryczne programu, wchodzimy do parametrów, dalej parametry pracy i sposób wyznaczania dat na dokumentach. Tak, tutaj. To, co nas interesuje, to jest ten obszar, czyli umowne, ustalone z kontrahentem sposoby przeliczania frachtu. W tym momencie ustawiony jest taka opcja, że dla kontrahentów krajowych datą przeliczenia, czyli datą kursu, po którym będzie przeliczony fracht na złotówki, jest data załadunku. Można oczywiście wybrać inne możliwości, inne opcje. Przy czym, to znaczy dokładnie, przepraszam, jest data załadunku jako data odniesienia się kursu, natomiast sam kurs będzie brany z dnia poprzedniego, na co wskazuje ta jedynka tutaj w tym polu. To jest cofnięcie daty kursu frachtu, czyli pozycji dokumentów finansowych. Fracht stanie się pozycją faktury, więc stąd ta nazwa. Gdybyśmy chcieli tutaj ustawić datę dokładną dacie załadunku, to znaczy równą dacie załadunku, to powinno być 0. Jeśli 2 dni wcześniej, to 2, prawda? Ale pozostawimy tą jedynkę, czyli w tym momencie dla kontrahentów krajowych kurs przeliczenia frachtu na złotówki będzie brany z dnia poprzedzającego datę załadunku, tak? Data załadunku, a tu jest dzień poprzedzający. A więc ja tu nic nie zmieniłem, także anuluję tą przykładową operację, którą dokonałem na tym polu.
Mamy tutaj kontrahentów krajowych i nasz kontrahent zleceniodawca i kontrahent przewoźnik to są firmy krajowe, a więc do obu z nich będzie stosowała się ta zasada ustawiona w tym polu. Zamykam to okno, czyli okno sposobu wyznaczania dat na dokumentach i jeszcze przejdę do jednego parametru, który jest wygodny już, czy powinien być ustalony już na początku pracy. To jest domyślne cechy dokumentów. Jeśli nasza firma jest firmą spedycyjną, to ustawiamy tutaj przychód jako spedycja. Jeśli mamy firmę transportową, czyli sami wykonujemy przewóz, ustawimy tutaj transport. A jeśli jest to działalność mieszana, no to musimy zdecydować, których zleceń będzie więcej, czy transportowych, czy spedycyjnych. Powiedzmy, że więcej będzie spedycyjnych, to ustawiam przychód na spedycję. Oczywiście później to można będzie na dokumentach poprawić, bo to jest cecha dokumentu, czy to jest przychód spedycyjny, czy transportowy. Później można to będzie poprawić, ale tak na dzień dobry ustawia się to, co jest w parametrze głównym, czy nie będziemy musieli później ręcznie na tych fakturach, czy na tych zleceniach, które wystawimy, zmieniać to podczas wystawiania tych dokumentów. Zatwierdzam te zmiany. Nie wiem, czy to zmieniłem, czy nie, ale to nie ma znaczenia. Jest spedycja jako przychód. Zamykam okno domyślnych cech dokumentów i jeszcze przejdę do narzędzi, do okna, gdzie są zdefiniowane opcje operatorów, czyli to jest narzędzia, operatorzy i hasła, lista operatorów. Tak, tutaj lista operatorów. Wchodzę w to okno. Na razie zdefiniowany jest tylko jeden operator, to jest operator predefiniowany, taki automatyczny administrator, dlatego jego symbol brzmi autoadmin. Jego nie da się usunąć, w przeciwieństwie do innych operatorów, które tutaj można dodawać. To, co tutaj zrobimy, co jest wygodne, czy nawet wskazane podczas wystawiania różnych dokumentów, na przykład faktur, to jest wpisanie tu konkretnego imienia i nazwiska, ponieważ ono będzie się pojawiało na przykład jako nazwisko i imię osoby wystawiającej fakturę. Ponieważ wybrałem taką firmę, która się nazywa Transport Jan Kowalski, taka jest to firma testowa, która jest użytkownikiem tego testowego programu, więc wpiszę tutaj właściciela tego testowego tej firmy, czyli Jana Kowalskiego. Jan Kowalski. Tak, i mamy już zdefiniowane imię i nazwisko automatycznego administratora.
Zatwierdzamy zmiany, zamykam okno. I jeszcze jedną rzecz zrobimy, a mianowicie przed wystawianiem dokumentów, które operują na walutach, należy ściągnąć z serwera Narodowego Banku Polskiego kursy walut. Tym przyciskiem otwieramy okno pobierania kursów. Klikamy Start. Po zakończeniu operacji zamykamy okno i w tym momencie mamy pobrane tabele kursów średnich NBP. I to jest koniec tej prezentacji.